Związkowcy Solidarności protestują przeciwko budowie drogi ekspresowej między Mysłowicami a Bielskiem Białą. Od początku były z nią problemy, wcześniej protestowali ekolodzy, a nawet historycy, bo przebiegała za blisko obozu koncentracyjnego w Brzezince. Związkowcy obawiają się, że z powodu tej drogi trzeba będzie zamknąć kopalnię Brzeszcze, gdzie pracuje trzy tysiące ludzi. Marek Sygacz.
Istnieje ewentualne zagrożenie likwidacji miejsc pracy. Nie? Ja mówię, czytałem to, ale
Stąd te podpisy, ponad trzy tysiące. Górnicy liczą, że w ten sposób zwrócą uwagę na problem budowy drogi ekspresowej w gminie.
Gdybyśmy nie liczyli, to byśmy ich nie zbierali. Jest w nas wiara, że, że te podpisy po prostu pomogą.
Pomogą uratować kopalnię.
jesteśmy za jak najlepszymi drogami, natomiast one nie mogą wpływać na likwidację, czy w ogóle zagrożenie likwidacją miejsc pracy.
S jeden z Mysłowic do Bielska-Białej będzie miała tylko czterdzieści kilometrów, ale przygotowano aż cztery warianty jej przebiegu. Z tego trzy, B, C i D, biegną przez pola. Nie takie zwykłe pola, a pola wydobywcze. Chodzi o to, co jest pod ziemią. czternaście milionów ton najlepszej jakości węgla.
My zgodnie z przepisami no nie możemy pod tą drogą wydobywać, bo to może powodować szkodę, albo jeżeli byśmy chcieli wydobywać, to nakłady są tak duże, że to po prostu nie staje się nieopłacalne.
Kopalnia Brzeszcze ma zapasy i plan działania do dwa tysiące czterdziestego siódmego roku. Budowa drogi nad złożami skróci jej żywot o co najmniej dekadę.
Na kopalni Brzeszcze nie pracują tylko i wyłącznie mieszkańcy gminy Brzeszcze. Pracują również pracownicy, ludzie z, z sąsiednich gmin.
Kopalnia ma złoża tutaj.
Władze nie ukrywają, że gmina najbardziej skorzysta na przebiegu drogi, który oprotestowała kopalnia.
Musimy się zastanawiać, co po roku dwa tysiące czterdziestym siódmym. A wiemy, że droga ekspresowa to również rozwój.
Wersja najmniej sporna ominie wprawdzie pokłady węgla, ale ominie też gminę i to dużym łukiem.
Mamy prawo do tego i kopalnia, żeby pokazywać swoje interesy.
Dopóki nie jest za późno, na tym etapie każdy wariant jest prawdopodobny.
Taka sama ilość węzłów, takie same parametry.
I niemal takie same koszty budowy.
Wybór wariantu, jak również opracowanie któregoś z wariantów jest zawsze kwestią wypracowania pewnego kompromisu.
Decydujące zdanie w tym wyborze będzie miał regionalny dyrektor ochrony środowiska, który zaopiniuje wszystkie plany drogi. Decyzja powinna zapaść jeszcze w tym roku. Budowa S jeden musi ruszyć do dwa tysiące piętnastego. Droga powinna łączyć, a dzieli. W Brzeszczach głównie dlatego, że perspektywa likwidacji miejsc pracy kłóci się z wizją rozwoju gminy. W zależności od wybranego wariantu S jeden będzie tutaj albo ekspresówką, albo ślepą uliczką. Marek Sygacz, Wydarzenia Brzeszcze.